Ostatnio w mediach dużo mówi się o rewolucji obyczajowej, rewolucji kulturowej, rewolucji technologicznej. A kiedy w końcu nadejdzie czas na rewolucję pokoleniową?
W Polsce jest dużo młodych, zdolnych, dobrze wykształconych ludzi. Czemu nie oddać ster władzy w ich ręce? Koniec ze zgranymi politykami. Czas na rewolucję pokoleniową.
Slovensko podporuje Tomáša Tokarského.
Popieram Tomasza Tokarskiego.
Podporuji Tomáše Tokarského.
Salut, sunt Andy, sunt din România și îl susțin pe Tomasz Tokarski pentru Parlamentul European.
Hello, my name is Patrick. I come from England and I support uh, Tomasz.
Odporúčam Tomáša Tokarského, lebo je to taký človek, ktorý má hodnoty.
Szőcsök Krisztina vagyok Magyarországról. Tomasz Tokarskit támogatom. Úgy gondolom, hogy ő tudná a legjobban képviselni Lengyelország érdekeit az Parlament, Európai Parlamentben, mind Lengyelország érdekeit, értékeit, mind politikai, gazdasági, kulturális szempontból ő tudná a legjobban érvényesíteni. Hajrá, Tomasz Tokarski!
Nazywam się Tomasz Tokarski. Kandyduję do Parlamentu Europejskiego. dwudziestego piątego maja oddaj na mnie głos.
Lista numer sześć, miejsce numer dziesięć.